Tak, dla nas to byl očekávaně trudný mecz. My jsme věděli, že Korona będzie grać bardzo agresywną, ma bardzo dobre stałe fragmenty gry. My jsme tutaj wywalczyli punkt, ale w pierwszej połowinie było na boisku jenom jedna drużyna, to była Korona, aż w końcówce pierwszej połowy jsme zaczęli grać w piłce. Druga połowina, myślę, że była z naszej strony již lepsza a ja musím powiedzieć, że jsem spokojný s tím punktem, který jsme tutaj wywalczyli. Děkuji.
Dziękuję bardzo. Trener Leszek Wierzyński.
Tak jak trener powiedział, w pierwszej połowie zagraliśmy bardzo dobre zawody, poza może urywkiem między 10 a 17 minutą, gdzie trochę opadliśmy, a w pierwszych 7 minutach mieliśmy okazję do tego, żeby zdobyć bramkę i taki mieliśmy plan. I myślę, że ta bramka by otworzyła ten mecz i o wiele ciekawsze widowisko byśmy obserwowali, ale niestety w pierwszej połowie nam się ta sztuka nie udała, w drugiej już chłopaki opadali z sił, już było widać zmęczenie u niektórych, już większe luki się robiły. Śląsk to jest doświadczona drużyna i ma w swoich szeregach takich zawodników jak Mila, który czekał, i Kazimierczak, i którzy rozrzucali podania na boczne sektory, gdzie mają bardzo dobrych skrzydłowych i mieliśmy zagrożenie i sytuację pod naszą bramką. No, szkoda, bo z tego co wiem, spalonego nie było przy podaniu do Sierpiny, a może to była najważniejsza akcja, no ale niestety zawsze ze Śląskiem coś tam umyka, bo wiemy, że u nich też zdobyliśmy bramkę prawidłową i też została nieuznana. No, trzeba szanować ten jeden punkt, szkoda, że nie trzy, bo zawsze gramy o 3 punkty, ale nadal Arena Kielce zostaje niezdobyta w tym roku, bo jeszcze tu nikt nie zdobył 3 punktów.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania. Dziękuję. Proszę bardzo.
Pytanie do pana trenera Lewego. Jak pan ocenia tych zawodników, którzy dzisiaj zagrali, a nie byli w wyjściowej jedenastce z Rudarem, czyli tych bocznych pomocników w Bakiem Hołownia?
Tak, ja myślę, że to był pierwszy mecz dla nich od początku, a ja myślę, że oba zrobili dużo roboty, a je tam jeszcze ale potencjał, aby grali lepiej, ale na pierwszy mecz Ekstraklasy w naszych kolorach to nebyl zlý mecz.